Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy sprawdzali najsłynniejsze, najsławniejsze kurczaki na całym naszym globie. Kentucky Fried Chicken, czyli po prostu K F C. Kraj pochodzenia Stany Zjednoczone. Dlatego rozpoczynamy serię sprawdzania K F C po całym świecie. Zaczynamy, no gdzie moglibyśmy inaczej zacząć niż właśnie tutaj, w Stanach Zjednoczonych. Jak wygląda, jak smakuje. Podobno wszystkie te fast foodownie, one dobrze wyglądają, ale tylko w Europie. A jak będzie tutaj w Ameryce, to dzisiaj to sprawdzimy. Zaczynamy. Ja naprawdę się martwię, że ja dostanę jakiegoś rozstroju żołądka przez to jedzenie. Panierka jest kompletnie inna niż w Polsce. Powiem Wam szczerze, że to K F C wygląda jak najgorsze K F C w Polsce, wiecie? Taka, brzydko to się mówi, ale no tak powiemy, taka speluniarnia, wiecie? Wziąłem najwięcej, co mogłem, żeby Wam pokazać te różne rzeczy, a mianowicie wziąłem... W ogóle oni mają dwie panierki. Jedną mają crispy, drugą mają normalną. Crispy, czyli w sensie, że chrupiącą. Wziąłem też jedną kanapkę. Wziąłem hot wingsy. Wziąłem ten pot pie, czyli ciastko w garnuszku. Wzięliśmy frytki, tendersy. No dobrze, no zobaczymy, jak to będzie smakowało. Ogólnie jestem zniesmaczony niebywale, bo wygląda to okropnie. No dobrze, moi drodzy, to dostaliśmy te wykwintności. Teraz sobie zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Powiem Wam szczerze, że ja ze wszystkich fast foodów najbardziej lubię K F C, ale chyba nie to. Kentucky Fried Chicken Colonel Sanders Original Recipe. No, to są te tendersy, czyli te małe fragmenty. I one, moi drodzy, kosztują osiem dolarów i czterdzieści dziewięć centów. Odpakujmy sobie. O, widzicie, i tak ten zestaw wygląda. Czyli mamy tutaj dwa udka z kurczaka i oczywiście jedną większą część, czyli pewnie podudzie. Mamy jakąś bułkę. To jest mega dziwne. Nigdy czegoś takiego w Polsce nie widziałem. I tutaj jest oczywiście sos. Ale powiem Wam, że no zupełnie inaczej niż w Polsce. Tak jeszcze nie widziałem. Tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, osiem dolarów i czterdzieści dziewięć centów to kosztuje. Panierka jest kompletnie inna niż w Polsce. To w ogóle nawet nie można tego porównać. Ta jest, przepraszam, zdecydowanie bardziej spieczona i bardziej wpada, jakbyście jedli kurczaka z rożna, wiecie? To nie jest ta panierka taka, gdzie mamy taką poszczępioną, trochę jakbyśmy mieli panko. Mniej więcej to tak wygląda w Polsce. Tak to wygląda, widzicie? Jest bardzo taka przylegająca do samego mięsa. Jest jej zdecydowanie mniej niż w Polsce. Zobaczcie tutaj, co my tutaj mamy.
To jest w ogóle... Ja nie wiem, co to jest. To jest jakiś sos, chyba do tej bułki. O Jezus Maria. Nie będziemy robić siupy, żeby się nie pokapowali, że aż tak mi po prostu nie smakuje. Nie smakuje mi tak, że prawie zaraz wymiotuję. Ale nic. E, idziemy, moi drodzy, do kolejnej pozycji. To jest coś po prostu obrzydliwego. Zamówiłem iced tea. Po tamtej przygodzie muszę koniecznie to i szybko zapić. Cola to jest akurat rozmiar mały. Więc ja mam wrażenie, że tutaj rzeczywiście wszystko musi być po prostu olbrzymie. Włożymy sobie. I Amerykanie tak mocno gadają o tej ekologii, a oni jakoś zbytnio ekologiczni nie są, bo mamy rurki plastikowe. I smakuje to trochę tak, jakbyście pili iced tea przepuszczone przez starego mopa. To jest mniej więcej to. Chryste Panie. Wydawało mi się, że to będzie trochę zjadliwe. Natomiast to na razie jest najgorszym jedzeniem, jakie kiedykolwiek przyszło mi od dawna jeść. Pogotowie jedzie, proszę mnie zabrać. Od razu na oją po tym. Patrzymy teraz na, dru- na drugi zestaw, moi drodzy, ale opakowania są super. Naprawdę. Zobaczcie teraz sobie. No to otwieramy, moi drodzy, i patrzcie razem ze mną. Mamy tutaj frytki. Frytki w K F C zawsze nie stały jakoś super, ale tutaj mamy je takie bardzo mocno wysmażone. Teraz tutaj mamy znowu tą bułkę. Nie wiem, o co chodzi im z tymi bułkami, ale one są jakieś turbo dziwne. No i mamy oczywiście bułkę przełożę. O, i widzicie, mamy tutaj te skrzydełka. Ja nie wiem, co to są za jakieś te panierki. Mega dziwne. Takie bardzo... Mm, bardzo panierkowate. To w ogóle są chyba stripsy. Zobaczcie, jak wyglądają te stripsy z bliska. Przy, przykukajcie sobie tę panierkę, jak ona się prezentuje. Jakby miała bardzo dużo pieprzu. Ogólnie yy, lepsze niż tamto, ale cała struktura, mam wrażenie, że naprawdę jest to zrobione z najgorszych, z najgorszych części. No smakuje obrzydliwie. To K F C nie przypomina kompletnie tego, które mamy w Polsce. To są jakbyście byli w dwóch różnych miejscach, które gdzieś tam do siebie są podobne, bo mniej więcej ten sam nurt gastronomiczny wyznają. Natomiast jeżeli chodzi o smak, Polska to jest jakbyście spali w Marriotcie, a później mielibyście spać w najgorszym hostelu w Johannesburgu. Mniej więcej. Mniej więcej. Frytki w Stanach Zjednoczonych są zupełnie na inną modłę robioną. Chrupka skórka, w środku miąższ. O, widzicie? One są takie bardzo chrupiące z zewnątrz i tak się przynajmniej wydają, a w środku mamy tę taką ziemniaczaną pulpę, ziemniaczaną masę, co to daje efekt tego, że One jakby były takie na patelni przy, przysmażone i raz, raz jeszcze. Nie wiem, ale jest to mega dziwne. A sam środek tego kawałka mięsa tak się prezentuje. No jest mocno wysuszony, ale ta panierka mnie najbardziej zaskakuje. Jest lepsze niż to poprzednie, ale i tak, i tak nie jest to absolutnie smaczne. E, weźmiemy to sobie na później. Dobra, bierzemy teraz sobie kanapkę. Ten poprzedni zestaw, moi drodzy, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć kosztował. Tu wszystko mniej więcej kosztuje wokół tych ośmiu dolarów. Teraz patrzymy na Coca-Colę. Ciekawe, jak ona będzie wchodziła. No cola w miarę dobra. Da się ją wypić. Bardzo zimna, ale nawet sam dziadziuś. W Polsce ten dziadziuś inaczej wygląda. A tu jest ten dziadek taki, kurczę pieczony, ładniejszy, taki bardziej naturalny. Dobrze, no teraz mamy sandwich only. Kanapkę tak zwaną. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć ona kosztuje. I zobaczcie tę kanapkę sobie z bliska. Jest bardzo mokra, bo w ogóle została włożona do folii aluminiowej. Patrzymy sobie pod tym, co jest tutaj. Mamy duży płat mięsa. O kurcze pieczone, jest bardzo duży. Mamy oczywiście warstwę majonezową i trzy plastry ogórka. Przepraszam Was, że to tak wygląda, ale tak jak mówię, wygląda to jak wygląda. Tak wygląda, to tak pokazujemy. Koniec końców, znowu mamy trochę lepszą pozycję. Niemniej jednak jest ona bardzo, bardzo słaba. Chciałbym Wam pokazać ją z bliska. Duży płat tego kurczaka, bo naprawdę jest bardzo duży. Ta bułka taka ala maślana, dosyć mokra, dużo majonezu i te trzy plasterki, ale ona ogólnie, ta kanapka, całą warstwę, no ma bardzo, bardzo bidną. Ależ jestem rozwalony, ja cię sunę. Ja sobie zupełnie inaczej to wyobrażałem, wiecie? Ja sobie wyobrażałem, że kraj, z którego to pochodzi, będzie gdzieś tam chciał respektować swoją, nie wiem, tradycję, cokolwiek. A to jednak jest po prostu jedzenie dla najgorszego sortu. Autentycznie mam wrażenie, że dzisiaj jem jak po prostu... No ciężko jest mi to nawet określić, żeby, bo nie chcę nikogo obrazić. Wiecie, o co mi chodzi. Trzeba bardzo mocno w dzisiejszych czasach zważać na słowa. I chcę być kulturalny, ale no... Nie przychodźcie tutaj. Absolutnie. No i teraz, moi drodzy, tutaj mamy tak zwane hot barbecue, czyli hot wingsy. Za kwotę siedmiu dolarów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ogólnie obsługa bardzo miła. Naprawdę, Amerykanie to są mili ludzie, chcą zawsze was jakoś uraczyć rozmową, przygotować. Po prostu są to naprawdę oddani, mili ludzie. Jeżeli mówimy teraz o tym daniu, to pan mnie zapytał, jakim sosem chciałbym, aby to było polane. Albo buffalo, który jest dosyć ostry, albo zwykły, albo ten taki w pół, barbecue. Ja właśnie go wziąłem, dlatego sobie teraz zobaczymy. Barbecue, bardzo słodki, I znowu ta panierka, jak sami widzicie, jest taka, no ona jakby była po prostu zdefiniowana dla tłuszczu. Po prostu tłuszcz i ta panierka to jest jedność. No ale patrzymy, bo może to być lepsze. Ja naprawdę się martwię, że ja dostanę jakiegoś rozstroju żołądka przez to jedzenie. To jest jedno z najpodlejszych jedzeń, jakie kiedykolwiek miałem w swoich ustach. Chodzi o to, że tutaj jest po prostu ten tłuszcz, jak się mówi, że w Polsce jest co ile wymieniany? Co trzy dni? To ten mam wrażenie, że był wymieniany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No to w takim razie wjeżdża podpaj. Kompletnie nie wiem, jak ma się do tego zabrać, ale jest to dosyć tanie, bo tylko trzy dolary i trzydzieści dwa centy. No i wjeżdżamy. Hop. Co to w ogóle jest? No. I, I, take, I take home. Okay? Home I, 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 I cannot. Ja pierdolę, moi drodzy, to jest, to jest tak, jakbyście chcieli zjeść, yy, jak macie zmory z przedszkola, bo was panie przedszkolanki karmiły, to proszę w tym momencie jechać przeprosić, bo to była najpyszniejsza potrawka w waszym życiu. To, co mam tutaj, nawet swojemu psu nie dałbym w jego najgorszy dzień, kiedy by mi rozerwał całą pościel na łóżku. To jest nieludzkie, co tutaj się dzieje. Dobra, idziemy stąd na podsumowanie, bo będzie ono bardzo istotne. No dobrze, moi drodzy, wyszliśmy tam jeszcze gdzieś, unosi się to najgorsze z najgorszych miejsc. Naprawdę nie sądziłem, że będę aż tak absolutnie zdruzgotany tym, co się przed chwilą wydarzyło. To, co otrzymałem w K F C w Los Angeles, to jest... Ja nie wiem, nie wiem, jak mam się do tego odnieść, może wy będziecie mądrzejsi, natomiast to, jak jedzą Amerykanie, jest po prostu czymś nie z tej planety. Tutaj nic nie było jadalne. Gdybym miał cokolwiek wybrać, to chyba bym wziął tę kanapkę, ale no to naprawdę musiałbym być na bombie stulecia, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Nie jedzcie w takich miejscach. Szanujmy nasze zdrowie, bo to naprawdę jesteśmy tym, co jemy. A jeżeli będziemy się odżywiać w taki sposób, to niestety ten syndrom amerykańskich ludzi, którzy kompletnie nie zwracają uwagi na to, co jedzą. I tak właśnie ci ludzie później niestety wyglądają. Jedno zdrowie, jedno życie, dbajmy o to, a jedzenie jest czymś pięknym. Delektujmy się, a nie wrzucajmy taki syf, bo to jest straszne. Dziękuję, moi drodzy, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć. No i na zachętę jeszcze możecie wrzucić, mam nadzieję, że subskrypcję, no bo ona by się naprawdę przydała. Tutaj na górze, a później pierwszy i drugi film. Do następnego. Pa!